Dzisiaj będziemy rozpoznawać rzeczy z kostek.
Na ślepo.
O, Kostek tu jest właśnie.
Ogólnie zdobywamy punkty i zbieramy je, Zbieramy je grupowo, czyli chłopaki kontra dziewczyny.
Jestem twardym królem.
A można dotykać? Co to jest? Wiem co to!
Dobra, widzowie, w ogóle 3 punkty zyskamy, jeżeli odgadniemy po samym wyglądzie. 2 punkty możemy zyskać, jeżeli wywąchamy, co to jest.
No na pewno, chyba ty.
<laughs> Jeden, jak spróbujemy. Prawdopodobnie przez Patryka przegramy, więc żebyśmy mieli...
ale Nie rób mi tak, bo ja mam wyrzuty sumienia. Powiedz, że przez to, że nie mam węchu.
Ale spokojnie.
Ale powiedz, że przez to, że nie mam węchu.
Przez to, że Patryk nie ma węchu, używam kartę zdrajcy na... To jest dobry i inteligentny, Hania. Więc używam kartę na Hani.
To wygląda jak kokos.
O, dotknęłaś!
A nie mogę?
Bo wtedy masz jeden punkt mniej, już wiadomo.
Ty teraz walczysz.
Ej, ja dosłownie chciałam wziąć i powąchać.
A chciałbyś mi pokazać też?
Pokażę nikomu, co masz napisane.
Właśnie przeczytałem, dzięki.
Ale to jest złe odpowiedź.
Dobra, ja wiem co.
Jak to wygląda jak kostka cukru?
Ej!
Nie wąchaj.
Ty nie masz węchu.
Ale...
Tylko jeszcze mam powiedzieć, że wy walczycie wspólnie na jakby wasz sukces.
No to Hania, pięknie zrobiłaś. Pięknie, good job.
Ej, ja bym chciał z nimi rywalizować, a nie...
No to masz problem, rywalizujemy z kobietami.
Ja mogę z nimi rywalizować? Proszę, ja już wygrać chcę. A co to można wygrać dzisiaj?
Nie interesuj się, zapisuj.
Można wygrać dziś coś? Która drużyna wygrywa? Wygrywa 200 zł. Tylko zapisujecie.
Ej, powąchałam.
Dziewczyny, pomyślcie, zobaczcie dokładnie jak, co to wygląda.
Dobra, wiem.
Jak to wygląda?
Czemu narysowałeś pomidora?
Bo czerwony! Latające jajko!
Nie. Dobra, 3, 4.
Cebul.
Uczę i bawię angielskiego.
Gruszka, tak?
Rzodkiewka.
Ja mam kokos.
Dobrze nam poszło!
Ty jesteś durnie.
Jezu, a ten rząd napisał źle. Bartek dostaje 3 punkty.
Serio? Ja napisałem przez dy, tak? Rzodkiewka.
Napisałeś to poważnie, a nie dla jaj?
Ja.
Nie,
że dla jaj.
Ej, a skąd wiedziałem?
Ej, znaleźliśmy uszyte czapki!
Hania ma 2 punkty.
I co? Hania, jesteś taka zła, jak można dotknąć.
Meet and greety na naszych koncertach wyprzedały się mega szybko, dlatego dodajemy kolejną pulę w katowickim MCK.
Dołożyliśmy jeszcze jeden meet and greet 24 czerwca, dzień przed koncertem.
Niestety 24 mnie nie będzie na meet and greetie, ale będę na tym 25 wspólnym i oczywiście na koncercie.
To ostatnia taka szansa, żeby kupić nasze meet and greety, ponieważ nie dodajemy już więcej do sprzedaży.
Osoby, które zakupiły już bilet na niedzielny koncert, mogą go zupgrade'ować o właśnie spotkanie meet and greet.
Dziękujemy wam za tak duże zainteresowanie naszą trasą i wsparcie.
Bilety dostępne na Going.
Link w opisie!
Kolejna kostka! Jest to, proszę państwa.
Papier.
O cholera. Ej, czy to było wyciągane tipsem?
Ej, to nie jest kostka, przepraszam.
No tak, kredę nam tu przyniosłaś i co?
Ej, wygląda jak kreda, nie?
Dobra, panowie, ja nie wiem, co to jest, to ja już 2 punkty.
Nie, ja wiem, co to jest.
Ale to wszystko jest do jedzenia, czy nie?
To może być jogurt grecki, to może być śmietana, to może być mascarpone, to może być...
Nie, to jest coś twardego.
Twarde to jest?
Tak, bo wziął to do ręki normalnie, nie rozpaćkało mu się, nie zostało też...
Nie wiesz, czy mi się rozpaćkało.
Wiem!
Ja też już wiem.
Dobra, wiem, co to jest.
O!
Po dźwięku.
Ja też chcę. Jezus, łatwe, dziewczyny, pomyślcie.
Nie wiem, czy to nie jest trochę naginanie zasad.
A, co? Nie, nie było takiej zasady.
Nie było powiedziane.
Nie mów nic o zasadach, póki ich nie powiedziałeś wcześniej.
Niepowiedziane znaczy coś tam.
Mega łatwe.
Dobra, wiecie co?
Pomyślcie to.
Biorę do ręki.
Jezus, Fausti, przecież to jest łatwe. Nie, no jak to...
Patryk, a ty co, będziesz próbował? Czy co robił z tym?
Mnie to rozdupcyło, że to jest twarde.
nie? Głupi jestem.
Jestem głupiem, nie?
Głupem jestem.
Wiesz już?
Ale jestem głupi, poczekaj.
Czego to chowasz pod stołem?
Żeby nie widzieli jak... Co to jakby, wiesz.
Zjedz to.
Dobra!
Ej. Czyli to jest to. No wiedziałam. No i...
Dobra, ja też dotykam. W życiu bym nie zgadła ogólnie.
Jezus, no przecież po reakcji mogłaś wywnioskować. No co, jak po reakcji?
Dobra, będziemy miały po punkcie, jak to zjesz. Ogólnie.
Wiesz co?
Mogę to potem zjeść.
Wiesz co? Wywnioskuję po ich reakcji.
Ale nie wiem nadal.
Dziewczyny, ja to zjadłam i nie wiem, co to jest.
3, 4.
O nie.
Albo.
Aj,
Beza.
Beza.
Beza. Beza.
Kreda. Hania to było do jedzenia.
Dobrze, źle.
Oj.
A co?
Beza?
Ej, kto nie jadł kredy?
A czas na kolejną kostkę.
Pokaż, co masz.
Mam 0 punktów.
No to fajna kostka.
To nie za kostka.
To są kulki do ASG.
Dajcie temu szansę, nie dotykajcie, dziewczyny.
Mhm.
Nie dotykać.
Ej, co to jest?
Nie. To już wiadomo przecież, czy nie?
To jest za duże to, o czym myślisz, wiesz? Jak mi się wydaje.
Nie, to zależy od ryby.
Ale przecież nie ma tu dziewczyn, ja też myślałem, że to kawior.
Ale nie możemy sobie podpowiadać.
Ale to jest kawior.
Bo nie możemy gadać na ten temat.
No jak to jest oczywisty kawior, no to nie mogę tego powiedzieć.
A najlepsze będzie, jak wszyscy napiszemy kawior, a to ja będzie kawior.
No dobra, to może teraz któraś straci jeden punkt. Wika, ty jeszcze nie straciłaś za wiele. Weź, spróbuj.
Dobra.
Dobra, no kurde, co to może być? Nie, nie biorę do łapy.
Nie wolno chyba tego jeść.
No, na pewno wolno.
Na pewno można wszystko jeść?
Wszystko można jeść.
Ej, to w ogóle niczego nie przypomina.
Ale nie podpowiadaj, nie możesz powiedzieć, jak to smakuje. Nie patrz się, że się wykrzywia.
Nie no, to nie jest podpowiedź. Podpowiedzią by było, gdyby powiedziała niedobre.
Mamy to wygrać sprawiedliwie, okej?
Ej, ja nie mam pojęcia.
Fausti, proszę patrzeć na mnie!
Ale mamo, ja po prostu, ja muszę, ja nie wiem.
Panowie, może wezmę na siebie i podotykam, co?
Ty podotykać jajka ryby?
To może być kawior.
Jak to się kleje?
No, patrz, pato, pato.
No!
Chłopie, prawie ryby.
Mam ochotę... A to nie jest jakiś owocek jakiś dziwny?
Może cukier.
A jak to wygląda? Jak tak na pierwszy strzał, bo tak mi to pierwszy strzał. Ja nie mówię po polsku. Gramy do jednej bramki czy nie?
Ble.
No dobra. Jejku, Fausti. Ja nie wiem, co to jest, przysięgam wam. Ja to zjadłam.
Ale boję się to zjeść.
Ale nie ma szans, że chłopaki wiedzieli, co to było, tak szczerze, więc...
Czy mogę prosić chusteczkę, mamo?
Dobra, dajcie to, co uważacie.
Dobra.
Patryk, jak nie chcesz, to możesz to zjeść. Zjedz może, co? Może zjedz, ja myślę, że powinieneś zjeść. A weź zjedz.
Zjedź.
<laughs> 3, 4.
Kawior.
Kawior.
Jaja ryby.
Czy to jest ikra?
To jest
Ja napisałam coś z ryby.
Tak!
Tak! Panowie!
Nie, to jest ikra. Jest! To jest kawior też, jakby kawior to ikra.
Jest! Dobra! A coś z ryby?
Nie.
Starajmy się nie podpowiadać następnym razem sobie.
A to ty żeś wyklekotał.
Nie, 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 ale każdy wiedział.
Czy mogę prosić o jedną rzodkiewkę?
Nie.
O co?
Rzodkiewkę.
Nie.
Proszę, poprosimy kolejną kosteczkę.
Opłatek.
Ej, zamknij
Przecież miałeś nie mówić.
Ej, może zmieńmy, co?
No przepraszam.
Dobra, wiem, od razu.
Ale skąd to o tej porze?
Bez kitu. Jezus Maria.
Nie dotykaj tylko.
Ej, wypadło mu.
Ale lekkie.
A może to prażynka?
Mogę? Mogę? Mogę?
Ej, chłopaki, zdyskwalifikuję was. Ej, nie patrz, Patryk, co piszesz śmiesznie. Jezu!
Weź przestań, bo przecież przegramy, bo na to
Co napisałem?
Opłatek napisał.
Ale ja już to mam napisane, ja to wiedziałem, zanim Patryk powiedział.
Ale ja to powiedziałem dla żartu, nawet nie spojrzałem, co to jest, tylko widziałem białe płaskie.
3, 4.
Opłatek spożywczy.
Opłatek.
Ja napisałam andrut opłatek, bo to jest to samo.
Zdobywacie tylko 3 punkty.
Ej!
Ja zaliczam tylko <laughs> Wika Moton.
Ale chodziło mi nie opłatek spożywczy, mi chodzi o te duże kółka! Mi chodzi o te duże kółka takie. To jest moja odpowiedź.
Poczekajcie, poczekajcie. W rundzie z chłopakami zaliczam im opłatków, bo to nie jest opłatek, to jest andrut.
Jest, chodziło mi...
ale Ja wiem, ale nie zaliczam opłatków chłopakom, więc wam też nie mogę zaliczyć.
No dobra.
To jest scam.
Ej.
Słodki andrut, opłatek.
Nie. Nie przyznaję ci za to, że jesteście niegrzeczni dzisiaj.
Ogólnie andrut to jest słowo, którego w Świętokrzyskim się nie używa. Dziękuję, do
Ja jestem ze Świętokrzyskiego i się mega używam.
Dobra, poprosimy kolejną kostkę.
Jeśli któryś z was się odezwie w sposób dyskwalifikujący, to przegrywacie wszystko i macie 1000 minusów.
Nie no,
A można napisać ser?
Patrzcie, że ma coś różowego w środku.
Piszcie co chcecie, no jakby.
Dobra. Ty jesz?
O, kurde.
To teraz już go nie jest przynajmniej. Hania się w ogóle nie kontroluje.
Ja nie jestem dobra w serach ogólnie.
Ej, dobra, wiem co to jest. A skąd widzisz to ser?
Ej, czemu z tego cieknie? <laughs> Puść. Łe, wiem co to.
Dobra, ja wiem.
Nie, bo to mogę być.
Wiesz?
Wiem.
Czuję się bezużytecznie przy tym stole.
Ja nie jestem pewny, ja po prostu jestem pewny siebie. Nie jestem pewny swojej odpowiedzi, ale pewny siebie jestem.
Ej, to jest mokre.
Stara, powąchałaś, bo i tak już masz dwa punkty.
Ale to w ogóle nie ma węchu tego.
Nie ma zapachu.
Ma.
Nie ma.
Ma.
Ej, ja nie wiem, co to jest. Dobra, jem to. Smakuje jak krew.
Co to jest?
3, 4.
Czosnek.
Gówno prawda, przegrywacie wszyscy.
Ja napisałam coś do zupy.
To do sushi? Takie...
Hania, to masz.
Paluszek krabowy.
Macie 0 punktów.
Co to jest?
Jackfruit.
Co?
Jackfruit.
Co?
Co to jest jackfruit?
A po polsku? Jacko owoc?
Jacko owoc.
Nie, nie.
No przecież napisałem.
Daj to spróbować chociaż.
Nie rozumiem ani słowa.
What the fuck?
Ale gówno, łe!
Plastelina!
To nawet jest fruit.
To do sushi się daje, nie?
Nie.
A to nie. Fatalnie nam idzie, dziewczyny.
Ej, dobra, ale musimy uważać, bo facetka się zdenerwowała i dostaniemy karę.
Ale weź bardziej pokazuj, jak piszesz.
This is crazy.
O ja, już bardziej crazy niż jackfruit to chyba nie będzie.
Jackfruit.
O, wiem, co to jest od razu.
Ej, ja wiem, co to jest, ale nie wiem, jak to się nazywa.
Ja wiem.
Nie mam pojęcia.
Nie jedźcie, błagam.
Ogólnie to nie jest.
Możesz, Hania, mi trochę podsunąć tutaj.
Na pierwszy rzut oka wygląda w ogóle jak to takie duże coś.
To może być różnych rozmiarów.
Proszę się zamknąć.
Gram dla mojej drużyny.
Nie no, tutaj nie da się tego nie zgadnąć.
Zaraz się zdyskwalifikuję.
Hania, nie da się tego nie zgadnąć.
Nie stara.
Błagam cię, jak co to wygląda?
Jak kwiatuszek.
Dasz ściągnąć?
Co?
Wiesz co?
Nie mam pojęcia, chłopie, jakiś kwiatek, stokrotka bez tych liści.
Nie, ja nie mam pojęcia, ja próbuję.
Ja też.
Za 2 punkty, tak?
Tak, no.
Jeden jak coś. Dobrze powiedziałem.
Tylko nie mów, jak to smakuje.
Jak gówno.
Nie podpowiadaj odpowiedzi, bo przegramy.
A to już wiem, co to jest w takim razie. Gówno.
Ja to napiszę to samo, co w tamtej rundzie.
Co?
Dobra, 3, 4.
Mini kukurydza.
It's corn!
Tak! Wszystkie po 3 punkty.
Mała slash baby kukurydza.
Tak.
Tak.
Mini
Yes!
3 punkty.
Wow!
3 punkty.
Serio?
Esunia, Bartuś, kierujemy tą rundę. Ty masz 3 punkty?
No.
Czy możemy pozbyć się tego gracza z naszej drużyny?
Kolejna runda! O, chyba wiem bez patrzenia. Znaczy bez próbowania.
Co? Ja też.
Czemu wy wiecie tak szybko?
Ale
za każdym razem?
Nie mam pojęcia, naprawdę.
Tylko dlatego, że zauważyłem pory w tym. W sensie, że jest porowa.
Por?
Proszę, Patryk, tylko nie pisz por.
Dobra, ja wiem, co to jest na pierwszy rzut oka już. Jak się nazywa? No już wiem. Hania, lubisz to.
Czemu nie ma... Co?
To wygląda na coś giga bez smaku.
Nie podpowiadaj.
To wygląda jak gumka, taki kawałek gumki.
Nie, Tak.
Gumka, dobra.
Czemu tylko ja nie mam maseczki?
Już masz przecież w ręce, no już nie przesadzaj.
3, 4.
I to jest albo tofu, albo drożdże. A ja napisałam chałwo. O, też może być.
A, seler.
Tak, i zgadłem.
No. A wiesz, co myślałem, że to jeszcze może być?
Co?
Ser po prostu.
Myślałem, że seler.
Ser.
Dlatego powiedziałam, że lubisz to, bo my często to na obiad robimy.
Ale ja nie lubię tego. Czy ja dobrze napisałam drożdże?
Ja jestem swojskim chłopem, ja lubię kotlety schabowe i ziemniaki.
Kiełbaskę tu zapodaj Natka.
Ja
To stąd. Nie można bliżej. Stąd to trzeba patrzeć.
Co?
Czyli...
Dobra, ja już wiem.
Stąd, proszę nie podsuwać.
Bo pewnie strasznie śmierdzi.
Szybko, patrz, to będzie speedrun.
Nie speedrunuj.
No nie!
Pierwszy szach.
Ja byłem już pierwszy.
Co to jest?
Ja już skończyłem, zanim ty powiedziałeś pierwszy.
Nie, ja bym pierwszy.
Może to być ogólna odpowiedź?
Daj mi! Nie no daj, że ogólną mi daj. Ja mam. Mi daj.
Pokaż bliżej do mnie.
Nie ma szans, żeby to było to, ale nic innego nie wymyślę.
Nie znam się totalnie na tych rzeczach.
Nie mam pojęcia, nie wiem co to jest.
Napisz czosnek. 3,
4. Suszona ryba.
Suszona makrela.
Śledzik.
Daj punkt. Daj punkt. Jest!
Po 3 punkty macie.
A co daliście?
Wszyscy?
Nie, nie.
A czemu?
Bo on napisał cebula, a ty śledź.
A śledź to co to jest?
To nie jest śledź.
Ej, to zaliczmy suszoną makrelę.
Nie, bo to nie jest makrela.
Nadrobiłem! Znaczy nie nadrobiłem, ale zgarnąłem nam 3 punkty.
Tak, bardzo dobrze.
dodatkowe.
Już masz.
Ale jesteś durny. Dobra, kolejna kostka. A raczej nie kostka, tylko jakieś jajko.
Nie, no to jest robal.
Jezu, ja wiem, co to jest, jak to się nazywało?
Wiem.
Mega easy, dziewczyna.
Dobra, wiem. No.
Nie jedzcie tego, bo wiecie, co to jest.
Kurde.
To proste.
To jest proste w ciul, to jest proste w ciul, tylko właśnie uważajcie na oczy.
no. Na co?
Oczy.
Co na oczy?
Oczy to ma.
Gdzie ma oczy?
Tu czarne takie.
O, jest nawet przewód pokarmowy widać od spodu na jednym. Co?
Weź powiedz, to na dobra drużyna.
Nie, bo nie dostaniemy punktów.
Ej, patrz, patrz!
Co?
To takie twarde.
Zastanów się, gdzie takie coś widziałeś? Dobra, ogólnie Patryk już zapisuje jakieś 5 minut, nie? Ryż jakiś, jakaś...
Ryż preparowany.
Ryż prażony.
A ja widziałem, że coś na py, więc napisałem przerobiony na coś.
Tak.
I wafle na przykład się robi z tego, wafle ryżowe.
Ryż parowany, czy prażony?
Prażony, prażony.
I ja napisałem coś bardzo twardego i suchego, bardzo dobre i na pewno nieobrzydliwe i niesłone.
Ale to jest ryż preparowany.
Czyli prażony, dobra, 3 punkty.
Jest.
Super, Patryk, że psujesz nam punktację.
Przecież niespecjalnie.
Czas na wielkie ogłoszenie wyników, ale zanim to chciałem poinformować, że zmarnowałem kartę.
Jaką kartę?
Zdrajcy.
A bo poczekaj, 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 poczekaj. Kto dziewczyny według was ma kartę zdrajcy? Jakbyście się wy miały domyślić, to kto ma?
Hania. Hania, na 100%. Ej, ale Hania i tak zdobyła mega dużo punktów.
No ja ogólnie praktycznie wszystko wiedziałam, ale jak już wiedziałam, no to starałam się zdobyć punkt, jakby serio starałam się być zdrajcą. Byłam pewna, że fatalnie mi idzie, <laughs> serio.
Wygrana drużyna to...
Wygrane!
Z punktami, ilość punktów.
I z ilością punktów 57 to chłopcy!
No to zmarnowałam!
O!